Hej, oglądacie Adam T V. W tym odcinku pokażę wam wielki zestaw z LEGO Ninjago.
Tak, to dokładna nazwa tego zestawu to jest Świątynia Wskrzeszenia.
Dum, dum, dum.
I słuchajcie, ten zestaw pochodzi z tej nowej fali, dwa tysiące osiemnasty rok. Tam na górze widzicie Garmadona.
A wcześniej był Lloyd.
Wcześniej tak, w LEGO Ninjago Movie był Lloyd, zgadza się. Jak widzicie, wielka świątynia, pełno ludków, dokładnie siedem minifigurek. Kogo my tam mamy? Czekaj, mamy Kola, Lloyda, Harumi, Hutchinsa, Pana E, Choppera Maruna i Lorda Garmadona, a także, słuchajcie, figurkę tajemniczego niemowlęcia. Ciekawe, czy to jest młody Garmadon, czy... Tak mi się zdaje, że to może być młody Garmadon, że on tu się ponownie narodził. Ale to mu-, musimy się tego dowiedzieć. Mamy tak zwane maski Oni. Zdaje się, że są trzy.
Jakieś te trzy.
Pamiętasz może, jakie one były? Czekaj, jedna była nienawiści, druga oszustwa, aha, a trzecia była zemsty.
Mmm, ciekawe.
Tak. Czy tutaj z przodu jeszcze, no widzisz, mamy jakąś taką balustradę, taki balkonik, te maski tam są zawieszone, ten gość...
Dostać ma Irokeza.
Aha. W ogóle Lloyd jest taki fajny, zieloniutki cały, nie taki czarno-zielony jak w Ninjago Movie, tylko tu bardziej ta zieleń jest taka po-, podkreślona jak gdyby.
Większa.
Aha. Od góry może zobaczmy ich wszystkich w jakiejś walecznej pozie, czy co my tutaj mamy? I z tyłu.
I z tyłu tak.
W ogóle tutaj ta świątynia wygląda, jakby to była mina Garmadona.
No.
Garmadon na górze, jakieś ognie, tutaj te wszystkie maski pokazane. Aha, niżej widzę jakieś zapadnie, co tam jeszcze jest fajnego?
Ym, tutaj mamy pajęczynę, a pod nią skrytka na diament.
Tak, dalej widzę jeszcze jakiś jest szkielet z takim nietoperzem. Oczywiście te maski. Dalej mamy cały ten taki mechanizm, y, podnoszenia i opuszczania dachu, gdzie raz wygląda na normalną świątynię, a raz po prostu na, na buzię złego Garmadona.
Hm.
Bardzo, bardzo ciekawie to wygląda. Także słuchajcie, myślę, że otworzymy ten zestaw, zbudujemy i za chwilę do Was wracamy już z taką szczegółową recenzją zbudowanego zestawu.
Tak.
Ok, standardowo recenzję zestawu zaczniemy od opisu minifigurek. I tak niech pierwsza idzie może Harumi. Zobaczcie. Słuchajcie, jest to zapowiedziana postać, która pojawi się dopiero w ósmym sezonie LEGO Ninjago. Harumi inaczej jest znana jako jadeitowa księżniczka, gdyż, yy, będąc małą dziewczynką została adoptowana przez cesarza i cesarzową.
Wow.
Słuchajcie, zerknijcie. Naprawdę fajna fryzura. Tutaj pod spodem jest jedna niestety tylko buźka. Taka o, w takim azjatyckim stylu. Przypomina taką japońską gejszę. Wymalowana cała tutaj, takie policzki fajne czerwone.
Naprawdę ciekawa postać. Oczywiście też rzuca się w oczy ta peleryna.
Z kwiatkami.
Z, tak, z takimi czerwonymi kwiatkami. Zobaczcie, z tej strony jest taka... No generalnie jest biały nadruk. W sensie nie ma nadruku, po prostu jest biała, ale przebija ten nadruk z tej strony, tak.
Czerwone.
Reszta ubranka przypomina mi ubranie Lloyda z poprzednich sezonów. Z tą różnicą, że jakieś takie sandałki, japonki pewnie, tutaj czarne, ma na stopach. Widzicie? I chyba tyle. Tutaj jeszcze jakieś takie fragmenty czerwone. Ciekawe, ciekawe. Także słuchajcie, to była Harumi. Gdzieś ją może tam postawimy. I teraz weźmy Hutchinsa. Proszę bardzo, to również jest nowa postać. Hutchins jest zbrojmistrzem rodziny królewskiej w mieście Ninjago. Z tego, co udało nam się przeczytać w internecie, to jest niezwykle odważny i lojalny. Zerknijcie. Bardzo, bardzo fajnie. Trzy takie złote elementy, nawet więcej, bo w sumie jest tutaj ten naramiennik, hełm, jeszcze tutaj do hełmu jest doczepiony ten dings, no i taka pałka.
W ogóle jaki nadruk na twarzy ciekawy.
Tak, widać, że gościu stracił jedno oko, prawdopodobnie w walce. Reszta taki jaśniut, jaśniutka zieleń, elementy złotego.
Jakieś
Buty ma ciekawe, takie, jakiś taki po prostu nadruk.
szare.
Powiem ci, nie widziałem takiego nadruku jeszcze. Po prostu szary, maźnięty takim pędzelkiem. Fajny. Odstawiamy i teraz mamy Choppera Maruna, który jest motocyklistą w gangu Synowie Garmadona. Zobaczcie.
W ogóle jaka chusta.
Czarna chusta. Tak. O, jakiś taki czerwony irokez.
I rokes ciekawy.
W ogóle jaki klocek śmieszny, taki malusieńki. Nadruk tutaj na twarzy też, tak o widzicie, jakieś gwiazdki nad oczami.
I klucz.
Klucz francuski. I jakieś czachy, pasek. Widać, że to taki motocyklista. Z tyłu zdaje się, że to jest to logo właśnie tych synów Garmadona. Taki mają symbol. Okej. Postawmy go może tutaj koło Hutchinsa. Teraz mamy pana E. mister E po angielsku. Do niego mamy informację, że również należy do gangu właśnie synów Garmadona i jest znany z tego, że skrywa twarz za maską i tak naprawdę nigdy się nie odzywa. Ale to w tym, w serialu będzie, że pewnie nic nie mówi i nie widać jego twarzy, ale my możemy tutaj się przyjrzeć. Zobaczcie. Generalnie widać tylko gałki oczne, jakieś takie złowieszcze. Z tyłu niestety nie ma nadruku na twarzy, ale ma ten sam symbol jak tamten Chopper Maroon.
Ma jakieś... Mm, tylko że bardziej Garmadon.
Bardziej widać tutaj tego Garmadona. No, w tym jest to takie trochę bardziej rozmazane. Też widać, że to Garmadon, ale tutaj jest po prostu trochę inny nadruk, ale logo generalnie jest to samo.
Jaka mina.
Weźmy, tutaj mu załóżmy, no hełm taki fajny z czarną tą, yy, z czerwoną szybką. Yy, naramiennik czarny, fajny.
Nie widziałem w ogóle takiego.
Takiego ja też nie. Pierwszy raz widzę. Chyba specjalnie dla tej postaci jest zrobiony. Bo taki tutaj podwójny, ciekawy. No i nadruki. Co tam widać? Jakiś znaczek, jakaś liczba sto trzy.
Sto, sto trzy.
Nie wiem, czy to kajdanki? Chyba nie. No i generalnie takie ubranie, prawdopodobnie jakieś motorowe, na motor. I dwa czerwone takie katany. Dwie czerwone katany.
Miecze.
Tak jest. Teraz weźmy Garmadona. Garmadon specjalnie nie różni się od Garmadonów w innych zestawach, bo to już wszystko widzieliśmy, z tą różnicą, że chyba ten nadruk tutaj na tym środkowym elemencie jest taki inny od pozostałych.
Że chyba ranny jest i to taka fioletowa krew zła.
Niewykluczone. Chyba tak. Ewentualnie dostał, został oblany jakąś miksturą, ale to będziecie musieli sami ocenić, albo się dowiemy po prostu w serialu. Odkładamy go tam. Teraz mamy oczywiście Cola z takimi nadrukami, zobaczcie. Zdaje się, że ma dwie buźki. Tutaj zobaczycie w rogu drugą. Oczywiście standardowo młot.
Młot i miecze.
Dwie katany tutaj na plecach. I generalnie tyle. Następnie mamy Lloyda. Zobaczcie, ten Lloyd jest calusieńki zielony, ma tylko czarny tak naprawdę tutaj element na, na tej chuście.
Jest teraz cały zielony. Tam, gdzie było czarne, to teraz jest zielone. Tak na odwrót.
Yy, to znaczy, zobaczmy, tak, w porównaniu do sezonu yy, z tego, z filmu Lego Ninjago.
Tak.
Trochę ten kostium jest yy, tutaj zmieniony. Też dwa miecze, yy, dwie buźki i ten taki, bo tam na plecach ma dwie katany, a tutaj ma taki srebrny, widzicie, trochę inaczej on wygląda.
I ten dziwny miecz. Gruby miecz.
Tutaj jest grubsza ta, to ostrze. Zgadza się. I odłóżmy go może tutaj przed nich wszystkich. I teraz weźmy, słuchajcie, tajemnicze niemowlę. Zobaczcie, dostajemy w takim malutkim, nie wiem, to nie jest koszyczek. No, łapie ostrość, nie łapie. Wyjmę go może tutaj. Na temat tej postaci krążą już legendy w internecie, różne plotki. Yy, począwszy od bycia bratem Cola, po bycie yy, mistrzem Wu, tylko jak widzicie takim młodziutkim. Albo to też może być młody Garmadon. Tak naprawdę na ten moment chyba jeszcze nie wiadomo. Jeśli macie jakieś informacje, słuchajcie, to koniecznie napiszcie w komentarzach, bo to jest naprawdę ciekawa rzecz. Zabieramy to i chyba, bo to z minifigurek mamy wszystko, przejdziemy teraz do samej świątyni.
Okej, słuchajcie, tak się prezentuje nasza budowla. Dla porównania może dajmy jednego ze złych ludków. Zobaczcie, jaka spora. Jeszcze tutaj malucha. Wciśniemy.
Hmm.
W ten sposób. I tak, yy, opis od czego zaczniemy?
Od dołu.
Chyba najlepiej od dołu. Ja może podjadę w ten sposób. I chodźcie tutaj. W ten... jakoś tak. I tak, pierwsze co widać, tutaj po bokach mamy symetrycznie takie skałki z, jakim, z jakimś takim drzewem.
I drzewko.
Nie wiem, to niebieskie podejrzewam, to jest jakaś woda. Yy, tutaj jakiś lampion z jednej i z drugiej strony. Jak otworzymy, zerknijcie, to mamy takie... To jest chyba jakaś taka ukryta jaskinia.
Je. Tak.
Takie coś, bo zobaczcie, jest nietoperz tutaj wisi, szkielet.
Szkielet.
Widać, to był chyba jakiś przestępca, bo ma tutaj yy, chustę taką czarną.
Chustę. Chustę.
W ogóle stracił nogę, którą <laughs> za chwilę wam pokażemy w tej części.
Hm.
Ale tutaj jeszcze jest sztylet, jakaś taka dziura, tam jest przejście, jakby ktoś chciał kucnąć i przejść. Tutaj y, jakieś takie kolce, nie wiem, czy stalaktyty, stalagmity, tego typu rzeczy.
Kolce.
Tutaj takie przejście, jakiś dywan albo lawa, ale chyba dywan, bo tam to dalej idzie i to przypomina taki, tam jest płaski klocek dalej, jakaś taka litera T.
Chyba dywan. Taki czerwony. Takie ty.
Dalej mamy w tej części mieczyk, taką czerwoną katanę.
Mieczyk.
No i tutaj wielka pajęczyna z czerwonym pająkiem, którą prawdopodobnie możemy podnieść i widzimy nóżkę od tego szkieleta.
Jadowitym chyba. Tą nogę.
I tutaj jest prawdopodobnie szmaragd, bo ma zielony kolor. Tak mi się zdaje. I generalnie z tej strony to tyle. Tutaj nie ma żadnych ruchomych, nie ma nic, po prostu to jest stabilny klocek, nie ma tutaj żadnych ukrytych ani skarbów, ani nic.
Rzeczy.
Ups, chyba jakoś tak trzeba. Tutaj dalej mamy flagę z takim symbolem. Z drugiej strony jest dokładnie taka sama. Przelećmy dalej. Tutaj po prostu przejście. O, i tutaj jak widzicie jest środek tego parteru.
Jakaś czapka tam.
Zgadza się, mamy tam, to, że to nie tyle czapka, co jest od, yy, oni ćwiczą w tym, prawda? To jest takie nakrycie głowy. Jakieś obrazy z jednej i z drugiej strony.
I skrzynka.
Tak, skrzynka tu pod spodem, skrzynka tutaj na te, na te dwie bronie, bardzo fajne.
Bronie.
I ten obraz jeszcze wygląda tutaj, tak o.
Wow.
Cała ta część, jak gdyby tył tej świątyni jest tutaj w wodzie, tak samo przód, także jakby ona była na jakiejś, nie wiem, czy to wysepka, czy co, czy na bagnach może być.
W wodzie. Na bagnach.
No i tutaj wygląda to dokładnie tak samo. Teraz możemy podjechać tutaj wyżej. Tutaj są chyba najciekawsze rzeczy.
Mm.
I tak, tutaj mamy już, Adam pokazuje, takie delikatnie ruchome,
Skrzydła? <laughs> Nie.
nie wiem, no po prostu takie, zobaczcie, tam jest zamaskowany ten yy, klocek taki piaskowy, przez co świątynia wygląda znacznie lepiej.
Klocek.
I tak, tutaj mamy balkonik. Jak widzicie, takie złote klocki, ja nie wiem, gdzie one jeszcze były, ale te dwa są bardzo fajne, tak.
Ale ciekawe, fajne.
Tutaj dwa lampiony, takie większe. O. I tak, najważniejsza część chyba to zapewne są te maski. Mamy trzy. Jak one były?
Maska oszukania, zemsty i...
Nienawiści chyba, ale w jakiej kolejności, która to która, to teraz nie jestem pewien.
Tak.
Tutaj tak naprawdę nic się nie dzieje na tym poziomie poza takimi, poza takimi zapadniami, które możemy tutaj aktywować z tej strony i z drugiej.
Zapadniami.
Bardzo prosty mechanizm i figurka wtedy spada tam na dół, ale to teraz zobaczycie. Oprócz tego na tym poziomie mm, są takie obrotowe ściany.
Tylko ten środkowy się nie obraca.
Tak, tylko to tutaj stoi, a pozostałe tutaj mamy takie dwie bronie.
Chyba bronię tych masek.
Nie.
Albo ich panów.
Być może, nie wiem. O, już zdjąłem tutaj jedną, ale generalnie w ten sposób to się obraca. Bardzo łatwo. Czy tutaj jeszcze... Zobaczmy tutaj z boku. Mamy okienko.
Hm.
No i tutaj sam tył. Po prostu mamy... O, taką może teraz poprawię. Od razu pokażę. To jest normalny czarny kask. Na to nakładamy y, taką maskę.
Taka czapka.
I teraz jak chcemy tutaj wczepić, to musimy się tam wstrzelić.
I ding.
I jest. I z powrotem tako. Tutaj wygląda dokładnie tak samo. I teraz zobaczcie samą górę. Hyc, ja może tutaj podjadę, tak? W ten sposób. Tu jest taki fajny mechanizm, bo ten dach jest składany. To jest taka główna funkcja tego zestawu, taka bawialna. Zobaczcie w ten sposób. Tu, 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 tu.
Du, du, du.
I teraz, jak dobrze cofnę, tam się uja- ujawnił nam Garmadon i ognie.
I śmieje się. Mu, ha, ha, ha.
I zobaczcie, co wam to teraz... Zaraz, tako? Nie, jak to powinno być? Tako.
A, tak o.
Mniej więcej tako. Co wam to przypomina? Bo mi oczy, chyba nos, albo to też może być gęba tak naprawdę, ale chyba do paszczy bardziej pasuje, tak, te zęby i tutaj taki język, zobaczcie.
Oczy, zęby i język.
Z dobrej świątyni Garmadon y, zmienił ją w...
Przemienił na złom. No.
Ciekawie. I od góry bardzo fajnie to wygląda, kiedy składamy.
Te, ten ruch tutaj, widzicie? Lewa strona, tak, lewa strona się składa na prawą i, na, i naprawdę, naprawdę to ciekawie wygląda.
Taki płynny.
Czy tutaj jeszcze coś? Chyba nie. Co najwyżej mogę wam pokazać ten mechanizm tutaj, jak działa. Podjadę jeszcze wyżej. Tak o. Hyc.
W ogóle jaki klocek na to.
Tak, taki uchwyt zrobiony z dwóch elementów z, czerwonych z Lego Technic. I bardzo fajnie to działa. Podoba mi się, to jest chyba taki największy plus, że nie widać tego Garmadona z tyłu. Dopiero kiedy on ją tutaj niszczy, czy zamienia, dopiero wtedy widać go, że on tam stoi i się cieszy na samej górze.
Widać.
I okej, słuchajcie, generalnie to tyle z tego zestawu. Adaś, czy jesteś zadowolony z tego zakupu?
Fajny.
Bardzo fajny. Do takich największych plusów uważam, że to są minifigurki w tym zestawie, bo naprawdę yy, robią wrażenie, zwłaszcza ta.
A który najbardziej ci się podoba?
Chyba te, akurat te dwie, co złapałem. Pierwsze z brzegu, ale chyba są dwie najlepsze. Oprócz tego, no, ten gościu chyba jest dostępny też w innych zestawach, tak mi się zdaje. Też jest fajny.
I Dzidzia.
Dzidzia, <laughs> oczywiście. Ten. I, no i Ninja oczywiście to już o nich nawet nie...
Podstawowi. Oprócz Lloyda.
Tak, no Lloyd trochę inaczej wygląda. Tak, ale on chyba w każdym innym zestawie też już w tej serii tak będzie wyglądać, więc to nie będzie jakaś unikatowa figurka. I co? Yy, następna nasza recenzja, myślę, będzie dotyczyć jakiegoś zestawu z Lego City Kopalnia. Także, no nie wiem, tydzień, dwa tygodnie czasu jakoś na to będziemy potrzebować.
Maksimum trzy.
Maksimum trzy tygodnie. No postaramy się jak najszybciej. I tak naprawdę tyle. Serdecznie Wam dziękujemy za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tym zestawie. Może ktoś go ma, może o czymś nie powiedzieliśmy, a powinniśmy. I tyle. Dziękujemy Wam. Do zobaczenia.
Pa!